Cześć, słuchajcie, dzisiaj prezentujemy Wam kolejną CX-3 w przepięknym kolorze, który nazywa się CERAMIC METALLIC. Słuchajcie, może się wydawać, że ten samochód jest biały na tym filmie, ale tak naprawdę ten kolor na żywo robi piorunujące wrażenie. Zobaczcie sobie gdzieś na jakichś stronach, jeszcze może Mazdy w broszurach, jak ten kolor wygląda. On był dostępny, z ciekawości Wam powiem, tylko na CX-3 i na MX-5, czyli tym małym kabriolecie. No kolor obłędny, słuchajcie, ale tak, przechodząc do szczegółów, więc tak, 16 rok, 92 tysiące przebiegu, oczywiście polski salon, pierwszy właściciel, auto w 100% bezkolizyjne, dwulitrowa benzyna, 150 koni w automacie i z napędem na 4 koła. Słuchajcie, co my tutaj mamy, tak z zewnątrz Wam jeszcze pokażę, więc tak, mamy felgi 18, do tego oczywiście mamy jeszcze zimę na felgach 16-calowych oryginalnych Mazdy. W wersji 4x4 mamy jeszcze takie ozdobne srebrne listwy tutaj. Słuchajcie, jest to generalnie najwyższa możliwa wersja skonfigurowana. Nawet sam właściciel powiedział, że jak wszedł do Mazdy, to powiedział, że chce mieć w niej wszystko. No i tak też wyjechał. Już zaraz przejdziemy do środka, opowiem Wam, co tu jeszcze jest. Zobaczcie sobie jeszcze z zewnątrz, jak to wygląda. Lampy oczywiście LED, ale co ciekawe, nie są to zwykłe lampy LEDowe, ponieważ ten samochód ma jeszcze dokupiony pakiet safety. W związku z czym te lampy, które mamy tutaj, są dodatkowo skrętne. Działa to naprawdę perfekcyjnie. Mamy do tego automatyczne światła drogowe, więc możemy sobie ustawić manetkę w pozycji auto i po prostu jak radar stwierdzi, że nie ma nic przed nami, co by mogło zaszkodzić we włączeniu świateł drogowych, to je po prostu włącza. Do tego mamy aktywny tempomat i radar, także ten znaczek dlatego jest tutaj taki jakby przeszklony, ponieważ w nim znajduje się radar do aktywnego tempomatu. Oczywiście mamy przy okazji tematy w stylu ostrzegania o kolizji i tym podobne sprawy. Słuchajcie, co jeszcze z zewnątrz? W lusterkach mamy ostrzeganie o martwym polu. Nie wiem, czy to będzie teraz widać. Może minimalnie. Jak nam coś jedzie z tyłu, mamy to w martwym polu z lewej czy z prawej, to w zależności od tego po prostu, z której strony znajduje się jakiś samochód, to w tym lusterku pojawia nam się komunikat. Co tu jeszcze mamy? Słuchajcie, no kamera cofania oczywiście. No chyba by to było na tyle, jeżeli chodzi o jakieś tam aspekty z zewnątrz. No tak jak mówiłem, samochód nie ma żadnego elementu lakierowanego czy wymienianego. Wszystkie jego serwisy odbywały się w Maździe. Tam na jednym zdjęciu będzie wrzucone zdjęcie kartki, kiedy ten serwis ostatnio był, bodajże przy 83 tysiącach. Ten samochód nigdy nie robił ustawowych, że tak powiem, 20 tysięcy, więc te przeglądy wychodziły mu troszeczkę częściej. Teraz trzeba będzie zrobić przegląd bodajże w listopadzie. Ale tak jak mówię, wszystko będzie widać na zdjęciu. Słuchajcie, przechodzimy do środka.
Zobaczcie, co tu się dzieje w środku. Boczki mamy wykończone w alkantarze, przeszycia skórzane w taką bordową skórę. Na drzwiach standardowo, czyli sterowanie szyb, sterowanie lusterek oraz ich składanie. Co mamy tutaj? Będzie widać? Będzie widać. Więc słuchajcie, tutaj mamy klasykę. Wyłączenie kontroli trakcji, ustawianie ciśnienia w oponach, wyłączenie i-stopu, czyli tego systemu start-stop, utrzymywanie pasa ruchu, jak sobie najedziemy na linię, to nam będzie wydawał taki charakterystyczny dźwięk, oraz wyłączenie systemu ostrzegania o niebezpieczeństwie w martwym polu. Zobaczcie, jak wyglądają fotele. Słuchajcie, biało-czarna skóra. Oczywiście tutaj w środku też mamy alkantarę. No to jest naprawdę wersja. To jest naprawdę wersja. Te fotele z tyłu są czarne. To wam jeszcze pokażę tutaj. Zobaczcie sobie, jak to tu wygląda. Z tyłu oczywiście też wykończenie w alkantarze. Tak wygląda tylna kanapa. Przechodzimy do środka, słuchajcie, dywaniki welurowe, wszystkie cztery. Tutaj w tej wersji nawet zwróćcie uwagę na to, że nie mamy tutaj tego elementu, tego elementu wykończonego w piano blacku. Mamy dodatkowo takie czerwone przeszycie na lewarku. Zapalimy go może. Słuchajcie, i teraz tak, co się dzieje dalej? Mamy wyświetlacz head-up. Nie wiem, czy będzie tu coś widać, co nam się tu wyświetla. Mamy tutaj informację o prędkości, mamy tu informację z nawigacji oraz sterowanie aktywnym tempomatem też się odbywa właśnie na tym wyświetlaczu. Mam nadzieję, że to się nagra. Słuchajcie, 92 800 przebiegu. Nawet delikatnie chyba różni się od tych słabszych wersji główny zegar. Standardowo nawigacja, kamera cofania. Jedziemy niżej. Słuchajcie, więc tak. Podgrzewanie foteli lewy, prawy, klimatyzacja automatyczna jednostrefowa, jak to w CX-3. Jeszcze tutaj możemy płytę CD wrzucić, co w nowych samochodach się już rzadko zdarza. A tutaj tak, gniazdo SD do... Teraz może lepiej, gniazdo SD do nawigacji, dwa razy USB AUX oraz gniazdo do ładowania. Automat standardowo, słuchajcie, tutaj mamy pokrętło, dwa pokrętła do sterowania nawigacją oraz systemem multimedialnym, dlatego że jak już Wam kiedyś mówiłem, ten ekran jest dotykowy, ale tylko jak stoimy w miejscu. Ze względów bezpieczeństwa po prostu tak jest. Dobra, słuchajcie, co my tu jeszcze mamy? Kierownica standardowo, jak to w CX-3, wysiądę, będzie ją lepiej widać, ale może nie tak do końca standardowo, bo tak, tutaj klasycznie sterujemy sobie radiem oraz telefonem, tutaj sterujemy aktywnym tempomatem, a tu mamy jeszcze, już tu robimy ostrość, tutaj mamy łopatki do zmiany biegów. Jak ktoś by chciał ostrzej pojeździć, to czegoś takiego może sobie spokojnie używać. Z ciekawostek jeszcze, słuchajcie, mamy, coś mi strasznie nie chce łapać ostrości dzisiaj, mamy jeszcze podłokietnik i pokażę Wam, co jeszcze jest w bagażniku.
Bagażnik standardowo jeszcze półeczka, którą sobie możemy dać niżej, wtedy on nam się robi troszeczkę głębszy, on się tam po prostu niżej wsadza. Myślę, że wtedy jeszcze sobie dołapiemy tutaj jakieś, no, 10 cm. Tutaj mamy subwoofer. To auto w najwyższej wersji ma nagłośnienie Bose, więc tutaj mamy jeszcze subwoofer. No słuchajcie, gra to bardzo dobrze. Naprawdę bardzo dobrze. Ok, zamykamy. Chyba, słuchajcie, to tyle z mojej strony. Jeszcze go Wam tutaj pokażę w środku. Obejdziemy sobie może z drugiej strony. No naprawdę, mieliśmy tych CX-3 trochę, ale ta konfiguracja robi chyba na mnie największe wrażenie. Tak to wygląda. Słuchajcie, standardowo, jak będziecie nas szukać, pamiętajcie, że mieścimy się na tym portalu. To jest link do naszego profilu brothers.samochody.pl. W razie czego dzwońcie pod 507 678 607. Z mojej strony to tyle. Jeszcze raz Wam go obejdę. Link do ogłoszenia będzie dodany pod filmem. Możecie nas oczywiście jeszcze znaleźć na Facebooku Brilliant Brothers samochody używane. Złapię nam tu ostrość. Złapię. Zapraszamy do zakupu, zapraszamy do oględzin. I co? No i to wszystko. Trzymajcie się, cześć i do zobaczenia.